Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu konkretnie o marketingu. Jeżeli chodzi o reklamę na Facebooku, to myślę, że podobnie jak z każdym innym systemem reklamowym, albo w zasadzie z każdą umiejętnością w sumie, można by powiedzieć, że jest z nią jak z takim amerykańskim powiedzeniem odnośnie nabywania umiejętności właśnie, które brzmi mniej więcej, że coś jest easy to learn, hard to master. I rzeczywiście jest tak, że do pewnego poziomu, jeżeli chodzi o umiejętność obsługi, konfiguracji, optymalizacji reklam, idzie dojść całkiem sprawnie i całkiem gładko. Natomiast później zaczynają się już schody. I to, co odróżnia, myślę, te osoby, które naprawdę potrafią wiele wycisnąć z panelu reklamowego, od tych, przed którymi ta ścieżka dopiero się otwiera, jest umiejętność samodzielnej konfiguracji całej masy dodatkowych wskaźników, dzięki którym analiza i optymalizacja kampanii jest po pierwsze lepsza, a po drugie szybsza. I dzisiaj opowiem Ci właśnie o jednej z takich funkcji. Wyobraź sobie, czy byłoby dla Ciebie przydatne, gdybyś mógł albo mogła sprawdzić średnią wartość koszyka, czy współczynnik konwersji, albo inny przygotowany przez siebie samodzielnie wskaźnik bezpośrednio w panelu reklamowym, bez wspomagania się żadnymi innymi systemami analitycznymi, bądź ewentualnie traktując je wówczas jako kontrę albo uzupełnienie do danych zaprezentowanych Ci bezpośrednio w panelu reklamowym. Da się to zrobić, tylko jak to z większością zaawansowanych funkcji reklamowych na Facebooku bywa, trzeba w ogóle wiedzieć, że taka opcja jest. Zaczynajmy więc. Jak już powiedzieliśmy, analiza i optymalizacja płatnych kampanii to zajęcie naprawdę żmudne. I myślę, że lwią część czasu, przynajmniej na samym początku, zajmuje samo odpowiednie skonfigurowanie systemu analitycznego. Myślę, że na palcach no, jednej góra dwóch rąk byłbym w stanie policzyć sytuację, w której klienci, których na przykład przejmujemy jako agencja Digitalk, mają wszystkie te rzeczy, które my konfigurujemy, już skonfigurowane, bądź nawet jeżeli mają je skonfigurowane, to mają je skonfigurowane bez błędów. Wydawałoby się, że konfiguracja na przykład piksela Facebooka to nie jest jakaś fizyka kwantowa, ale okazuje się, że istnieje wiele podmiotów na rynku, które potrafi sobie z czymś takim zwyczajnie nie poradzić. I skoro już o tym powiedzieliśmy, to jakie są takie najważniejsze elementy, które trzeba mieć skonfigurowane, żeby w ogóle być w stanie ruszyć ze swoimi kampaniami, a przynajmniej ruszyć ze świadomością, że będzie później można wyciągnąć jakieś wnioski z danych, które system reklamowy nam zaprezentuje.
Taką podstawową triadą, którą powinniśmy mieć, są po pierwsze piksel Facebooka, który oczywiście pozwoli nam na między innymi remarketing, czyli docieranie do odbiorców, którzy już mieli z nami styczność na naszej stronie internetowej. Po drugie, musimy skonfigurować tak zwane zdarzenia piksela Facebooka i co za tym idzie, konwersję. Zdarzenia, czyli powiedzmy te akcje dokonywane przez użytkowników bezpośrednio na stronie internetowej, które nas po prostu interesują. W przypadku e-commerce'u będzie to na przykład dodanie do koszyka, wyświetlanie konkretnych produktów albo całych kategorii, czy wreszcie finalizacja zakupu. A w przypadku firmy B dwa B mogą to być na przykład pobranie jakichś materiałów, czy wysłania formularzy, czy chociażby kliknięcia w numer telefonu. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze poziom trzeci. Poziom trzeci to obok tak zwanych standardowych mamy jeszcze konwersje i zdarzenia niestandardowe. Możemy dokonfigurować sobie praktycznie nieskończoną liczbę możliwości. Przykładowo, jeden z ostatnich artykułów na moim blogu dotyczył tego, jak skonfigurować sobie niestandardowe zdarzenia dotyczące czasu na stronie. Domyślnie Facebook pozwala na przykład na tworzenie grup docelowych opartych o czas na stronie, tylko że tyczy się to górnej granicy odwiedzających. Możemy na przykład dotrzeć do osób, które spędziły u nas dwadzieścia pięć procent, stosunkowo są to naj-, największą grupą, jedną czwartą osób, które spędziły u nas najwięcej czasu. A tymczasem mnie interesuje warunek odwrotny, warunek minimalny, czyli na przykład chcę sobie stworzyć grupę odbiorców spośród osób, które spędziły przynajmniej dwadzieścia sekund, bo to zakładam jako pewną granicę pomiędzy osobą, która weszła na stronę i przy okazji coś na tej stronie zrobiła, czy rozpoczęła czytanie, niż tylko taka, która wpadła, stwierdziła, że ten Jabłoński to z twarzy nie wygląda, nie budzi zaufania i postanowiła szybko wyjść. Nie byłbym w stanie tego skonfigurować, gdyby nie, po pierwsze, Google Tag Manager, który jest w tym momencie wymagany, a po drugie, gdyby nie możliwość tworzenia zdarzeń niestandardowych. Więc podsumowując, im bardziej zaawansowani jesteśmy, tym bardziej, tudzież częściej, w zależności od sytuacji i potrzeby, sięgamy po takie bardziej zaawansowane rozwiązania. I zauważyłem, że o ile właśnie z Pixela Facebooka, zdarzeń, konwersji czy nawet zdarzeń niestandardowych korzysta coraz większa liczba reklamodawców na rynku, co mnie cieszy, bo cieszę się po prostu, że poziom rynku się podnosi, o tyle jest jedna funkcja, której mało ludzi wykorzystuje i tą funkcją są niestandardowe wskaźniki. Czym są niestandardowe wskaźniki? Mówiąc najprościej, jest to możliwość dokonfigurowania sobie dodatkowych parametrów, które będą wyświetlały się w widoku kolumn zarówno w menadżerze reklam, jak również w tworzonych przez nas raportach. Działają w ten sposób, że przygotowujemy sobie w oparciu o dostępne domyślnie kolumny bezpośrednio na Facebooku własne formuły, niczym z Excela, które pozwalają nam wyliczać rzeczy i prezentują nam je bezpośrednio w menadżerze reklam, których normalnie wyliczyć sobie byśmy po prostu nie mogli.
Konfiguracja takiego niestandardowego wskaźnika nie jest niczym przesadnie skomplikowanym. W zasadzie wygląda ona w ten sposób, że musimy wejść sobie do naszego menadżera reklam, następnie kliknąć w ikonkę kolumn, a więc tam, gdzie przełączamy się pomiędzy poszczególnymi na przykład widokami typu skuteczności kliknięcia, domyślny widok wyniki i tym podobne, a następnie skorzystać z funkcji dostosuj kolumny. Przeważnie jest tak, jeżeli z tego korzystasz bądź nie korzystałaś, że to jest to miejsce, w którym dodajemy sobie kolejne kolumny do naszego wybranego widoku. W zasadzie, jeżeli chcemy naprawdę dobrze analizować kampanie reklamowe na Facebooku, to powinniśmy je robić praktycznie bez wyjątku w oparciu o własny widok kolumn. Zarówno domyślny widok wyniki, jak i kilka predefiniowanych widoków, takich jak na przykład skuteczność kliknięcia, nie zawierają, nie wyświetlają wszystkich kluczowych z mojej perspektywy danych, na które zwracam uwagę przy analizie. Na przykład danych takich jak różnica między kliknięciami linku a unikatowymi kliknięciami linku. Tak, żeby być w stanie zrozumieć, ile rzeczywiście unikalnych osób skorzystało z danej reklamy, a ile osób klikało w nią po prostu wielokrotnie. Podobnie z innymi wskaźnikami w kontekście e-commerce'ów, takich jak na przykład unikatowe dodania do koszyka kontra ogólnie liczba zakupów. I do tej pory było tak, że tudzież te osoby, które korzystają z kolumn i dostosowywania widoku kolumn, że po prostu dodawało się pewne z tych wskaźników, obserwowało się je i wyciągało następnie wnioski samodzielnie. Tymczasem funkcja, którą można jeszcze wykorzystać, taki mały napis na niebiesko, mniej więcej na górze wówczas ekranu, w ogóle wszędzie tam, gdzie są fajne rzeczy, są małe napisy na niebiesko na Facebooku, polecam we wszystkie klikać. Odrobinę u góry znajduje się taka opcja utwórz wskaźnik niestandardowy. I to jest dokładnie to miejsce, które będzie nas interesować. W zasadzie musimy tutaj wprowadzić dwie informacje. Po pierwsze wybrać, jaki będzie format naszego wskaźnika. Czy to będzie prezentowana jakaś wartość liczbowa, czy będziemy obliczać jakąś wartość procentową, czy będziemy zbierać jakąś wartość po prostu w walucie. I kluczowy drugi element, z jakiego wzoru chcemy skorzystać. I mówiąc tutaj wzór, należy myśleć o tym w taki sam sposób jak o formule z Excela. I w zasadzie, gdybym miał do czegoś to porównać, to właśnie wskaźniki niestandardowe byłyby takimi formułami z Excela, które pozwalają z wcześniej zdefiniowanych kolumn bezpośrednio w menedżerze reklam, na który ja zresztą to osoby, które są na szkoleniach u mnie często się śmieją, wiedzą, ja to nazywam smutnym Excelem. Tak właśnie mówię na menadżera reklam, bo on jest taki smutny, taki szaro-niebieski, prawda? I tam ciężko się zorientować. Excela to sobie człowiek może chociaż pokolorować, a Facebook takich funkcji jeszcze nie wprowadził. No ale mniejsza z tym, to jest tak właśnie ta kolejna rzecz, która łączy Facebooka z Excelem w tej chwili, czyli właśnie tworzenie niestandardowych wskaźników, które idealnie byłoby właśnie porównać do formuł niczym z Excela. Wystarczy więc, że wybierzemy sobie na przykład dwie konkretne wartości z kolumn Poprosimy o wykonanie konkretnej kolumny i na tej podstawie będziemy mieli zaprezentowaną nową wartość, inaczej niedostępną. Dostępną na przykład wyłącznie na podstawie naszych własnych obliczeń gdzieś w zewnętrznym narzędziu, dostępną właśnie za pomocą rzeczy mierzonych przez inne narzędzia, bądź taką, którą musielibyśmy na przykład obliczać sobie w głowie. A przecież nie będziemy tego robić. Zależy nam po prostu na tym, żeby być w stanie szybko porównać pewne rzeczy bezpośrednio jako osobną kolumnę w naszym raporcie. Żeby stało się to być może bardziej wizualne, to posłużę się po prostu kilkoma przykładami. Załóżmy na przykład, że chcielibyśmy obliczyć sobie średnią wartość zamówienia, czyli średnią wartość koszyka w e-commerce. Jak wiadomo, jest to przydatne, bo na przykład dzięki temu bylibyśmy w stanie stwierdzić, czy w konkretnych zestawach reklam albo w konkretnych kampaniach docieramy do tej części grupy docelowej, która zostawia u nas, statystycznie rzecz biorąc, więcej pieniędzy bądź mniej pieniędzy. Normalnie coś takiego musielibyśmy wyciągać w dość skomplikowany sposób, czyli patrzeć sobie na przykład na konkretne kampanie w menedżerze reklam, sprawdzać, jakie tam były U T M-y, później wchodzić do Google Analyticsa, na przykład jeżeli ufamy tym danym, i tam w raporcie kampanie na podstawie albo automatycznego tagowania, albo po prostu ręcznego tagowania sprawdzać, że aha, średnia wartość zamówienia na przykład na podstawie jakiegoś raportu niestandardowego czy innego miejsca, do którego się dogrzebiemy, z tych konkretnych kampanii wynosi tyle i tyle. To teraz sprawdźmy drugą i raz jeszcze cały ten proces musimy przechodzić. Średnio to wygodne. A tymczasem jesteśmy w stanie zrobić to bezpośrednio w menedżerze reklam na Facebooku, tworząc sobie właśnie w ramach wskaźnika niestandardowego formułę, która to po prostu liczy, czyli całkowity przychód podzielony przez liczbę zakupów z danej kampanii. I pojawi nam się wówczas wartość liczbowa, która te informacje po prostu powie. Drugą taką rzeczą, którą zarówno w kontekście e-commerce'u, ale też przecież w kontekście B dwa B, landing page, lead magnetów, o których też był mocno polecany przeze mnie i przez słuchaczy, za co bardzo dziękuję odcinek, parametrem, który warto byłoby śledzić, jest na przykład współczynnik konwersji. Współczynnik konwersji możemy sobie przygotować w taki sposób za pomocą tych formuł we wskaźniku niestandardowym, przygotowując formułę zakupy podzielone przez unikatowe kliknięcia. To bardzo ważne, że używamy unikatowych kliknięć wychodzących, tak się ten wskaźnik dokładnie nazywa, zamiast po prostu kliknięć linku. Z powodów, o których mówiłem wcześniej. Link można kliknąć kilka razy, a nam zależy na tym, żeby obliczyć pojedynczy raz, żeby w końcu dzięki temu będziemy mieli lepsze dane w kontekście całej kampanii. I to jest wskaźnik, który należy obserwować tak naprawdę dzień do dnia, czy co najmniej tydzień do tygodnia. Możemy sprawdzać na przykład, czy rośnie liczba osób, które finalizują u nas transakcje, czy nie. W zależności od albo jakichś testów, które prowadzimy na stronie, albo od jakichś testów, które prowadzimy bezpośrednio w kampaniach. Także możliwości jest naprawdę pod tym kątem dużo.
Podsumowując więc, istnieje jedna z bardziej zaawansowanych, ciężko powiedzieć funkcji, ale możliwości w panelu reklamowym Facebooka, która nazywa się wskaźnikami niestandardowymi. Te wskaźniki pozwalają Ci dodawać kolejne samodzielnie przygotowane kolumny właśnie w widoku kolumn menadżera reklam, które nie są jeszcze jedną wartością, jeszcze jedną daną prezentowaną po prostu Tobie, na podstawie której masz w jakiejś interpretacji czy wyników się doszukiwać, ale po prostu jest to niczym formuła w Excela, sposób na wyliczenie jakiejś dodatkowej wartości przydatnej dla Ciebie i skonfigurowanej samodzielnie przez Ciebie na podstawie kolumn, które są dostępne. Ja podałem Ci dwie, jest ich na pewno wiele, wiele więcej i jeżeli korzystasz z różnego rodzaju wyliczeń czy raportów właśnie na podstawie Google Analytics albo Excela, to pomyśl, jak wiele z nich możesz dzięki wskaźnikom niestandardowym przenieść bezpośrednio do swojego menadżera reklam, a dzięki temu szybciej i efektywniej porównywać kampanie między sobą, tak żeby były jeszcze bardziej skuteczne. Czego oczywiście z całego serca Ci życzę i dziękuję za wysłuchanie tej merytorycznej części odcinka. Na sam koniec jeszcze dwie informacje. Pierwsza informacja, trwa cały czas rekrutacja do Digitalk. Tym razem mamy możliwość zaproszenia do zespołu marketing managera. Poszerzamy zespół marketingowy. Jeżeli więc masz doświadczenie w prowadzeniu brandu agencyjnego, firmy B dwa B, firmy SaaS albo pracy z marką osobistą. Generalnie, jeżeli zdarzyło Ci się być marketing managerem, to zapraszam do aplikowania. Szukamy osoby, która bezpośrednio pracując ze mną będzie pomagała układać, analizować, optymalizować i realizować, uf, dużo tych zadań, lejki marketingowe w naszej firmie i to te, które są związane bezpośrednio z działalnością agencyjną, jak i część związaną z produktami moimi, takimi jak szkolenia czy kursy. Także wyzwań będzie dużo, ale na pewno wszystkie będą ciekawe i satysfakcjonujące. Każda osoba, która aplikuje do Digitalk, zawsze mówi dwie rzeczy. Po pierwsze, że nie kłamałem na rozmowie rekrutacyjnej i nasz zespół jest naprawdę świetny, zgrany i wszyscy się lubią. A po drugie, że jest to jedna z, jeżeli nie najbardziej zorganizowana organizacja, w jakiej kiedykolwiek tej osobie przyszło pracować, a pracują u nas teraz osoby, które przyszły do nas z firm o dużo dłuższym stażu na rynku, albo nawet kilkakrotnie większych, więc bardzo przyjemnie mi się tego słucha i serdecznie dziękuję moim menadżerkom, które to wszystko tak pięknie poukładały, że w ten sposób firma funkcjonuje. A druga informacja, tudzież prośba, jeżeli ten odcinek Ci się podobał, albo dowolny inny, bo może akurat ten nie przypadł Ci do gustu, to gorąca prośba o ocenienie go, na przykład w Apple Podcasts. Pięć gwiazdek i recenzja bardzo pomogą mi, po pierwsze, piąć się w górę we wszystkich statystykach, co mnie osobiście bardzo cieszy, a po drugie również docierać do coraz nowszej puli słuchaczy, bo do tego się ta pierwsza rzecz wówczas sprowadza. Więc mam nadzieję, że znajdziesz na tą chwilę. Z góry dziękuję. Do zobaczenia zatem, tudzież do usłyszenia w przyszłym tygodniu. I cześć!